Hej, witajcie. Gravelowo dzisiaj. E, nie było vloga od dłuższego czasu, wiadomo dlaczego. Nie mam jakoś e, motywacji, żeby w takich e, momentach cokolwiek wrzucać. Wiadomo, czasy są e, delikatnie mówiąc nieprzyjemne. E, nie będę się wypowiadał na ten temat, bo, bo nic o tym nie wiem. Nigdy e, nie przeżyłem wojny tak blisko e, od swojego miejsca zamieszkania. Ja tutaj jestem w ogóle po wschodniej stronie Polski, więc e, więc jest tak, no, no sytuacja wiadomo jest napięta, ale trzymajmy się. Bardzo ważna sprawa, zdrowie mentalne, zdrowie fizyczne, więc rower naprawdę pomaga, pomaga odciąć się od, od tego wszystkiego, co się dzieje. Pomaga zachować ten, ten jakiś zdrowy poziom emocjonalny, emocjonalno-fizyczny, więc polecam. Polecam jeździć, wyłączyć media społecznościowe od czasu do czasu na, na taki dłuższy moment. E, cóż, moja babcia, moja babcia na pewno powiedziałaby więcej, gdyby jeszcze żyła. Dożyła setki, przeżyła drugą wojnę światową, nazistów, komunistów. E, i na koniec, na koniec była całkiem szczęśliwa, więc trzymajmy się mocno, bądźmy dobrej myśli. E, tyle. Tyle w tej sferze. E, wiosna idzie, więc, więc robi się naprawdę fajnie. Robi się bardzo przyjemnie. E, ja zwiększam swój wolumen treningowy. Jeżdżę coraz więcej. E, troszeczkę zacząłem też podkręcać intensywność i dzisiaj będzie właśnie o, o treningu kilka słów, bo bardzo dużo pytań e, wpada na temat tego, jak zaczynać na wiosnę, jak sobie ułożyć ten, ten grafik. E, więc dzisiaj o tym. Aha, e, oksy. Jak widzicie, oksy dobrze pasują pod kask. E, oksy, e, Oakley'e ze sklepu Ocular Optyk. Macie rabacik na hasło VegeReggae na wszystkie okulary ze sklepu Ocular Optyk. E, łapcie, póki ceny jeszcze nie zgłupiały. Szczegóły w opisie tego filmu. Lecimy dalej.
Ok. Dzisiaj omówię nieco bliżej periodyzację i podejście do treningu w okresie wiosennym na przykładzie analizy Fitness and Freshness, którą możecie znaleźć tutaj na Stravie. A przynajmniej jak to u mnie wygląda, bo dużo osób pyta mnie, jak podchodzić do treningu na wiosnę, ile wolumenu, ile intensywności, kiedy i tak dalej. Warto w tym przypadku zaznaczyć, że moim celem jest szczyt formy w okresie letnim, mniej więcej, po którym robię krótki okres odpoczynku i kolejny szczyt w okresie zimowym pod starty w przełajach. Tak mniej więcej do, do połowy stycznia, planując te wyścigi. Układanie grafika treningowego jest kwestią bardzo indywidualną i jeżeli nie potrafimy tego dobrze zrobić sami, możemy skorzystać z porady, nie wiem, trenera personalnego, ale zwykle niestety trenerzy personalni nie są zbyt personalni i lecą szablonami, a tak naprawdę powinni robić głębszą analizę potrzeb swoich klientów. Więc dla kogoś celem może być jeden szczyt w okresie późnego lata, wczesnej jesieni. Dla kogoś innego celem może być tylko redukcja. I jeżeli nie będziemy mieli dobrze dopasowanego grafika treningowego, jeżeli to będzie grafik z szablonu, to może się okazać, że szybko się przetrenujemy, nie osiągniemy tego, co chcemy, zniechęcimy się, nie wiem, wsiądziemy na gravel i będziemy jeździli po gravelach. Gravele są super, ale na gravelu nie trzeba jakoś szczególnie trenować, tylko wystarczy jeździć i cieszyć się, co jest oczywiście świetną sprawą, ale jeżeli chcemy wypracować sobie jakąś porządną formę, jeżeli, jeżeli chcemy zrobić nogę, to powinniśmy przyłożyć się do grafika treningowego i, i zrobić analizę, rozplanować, kiedy chcemy mieć szczyt formy i trzymać się tego grafika przez, przez cały sezon. Ja w tym sezonie, w tym roku nie robię w ogóle redukcji. W ubiegłym roku robiłem małą redukcję. Jeżeli planujemy robić redukcję, polecam robić to w miarę wcześnie. Warto zacząć już na początku stycznia, tak żeby redukcję zakończyć przed tym okresem wyższej intensywności. Dlatego, że ten okres redukcji zawsze odczujemy na formie. Po prostu będziemy bardziej zmęczeni po wytapianiu tych kilogramów. I tak jak mówię, w tym roku nie planuję robić żadnej redukcji. Jestem z poziomem wytopu tam, gdzie, gdzie bym chciał i wiadomo, jeżeli zaczniemy dokładać e, intensywność, wolumen, to jeszcze trochę z nas zejdzie, dlatego warto mieć jakiś tam drobny margines, e, ale, ale u mnie jest ok, więc e, nie, nie planuję robić nic w tym kierunku.
Teraz jeżeli chodzi o pierwszy szczyt, szczyt szosowy letni, planowałem w ubiegłym roku ten moment na przełom lipca i sierpnia, więc zacząłem dokładać wolumen tak naprawdę od gdzieś tak drugiej połowy marca i wiadomo, że jeżeli startujemy na wiosnę, powinniśmy na początku skupić się nieco bardziej na wolumenie, na bazie, na treningu bazowym niż na intensywności, a więcej intensywności powinniśmy dokładać w momencie, kiedy, kiedy możemy wyjść na zewnątrz, kiedy ten trening na zewnątrz staje się łatwiejszy, bo po prostu jakościowo będzie to wyglądało lepiej. I tak jak widzicie tutaj, to było właściwie dokładanie samego wolumenu, oczywiście przeplatanie tego wolumenu z jakimiś tam trochę bardziej intensywnymi treningami, ale tych treningów interwałowych o wyższej intensywności nie było aż tak wiele. Wydaje mi się, że był to mniej więcej jeden nieco bardziej intensywny trening w ciągu tygodnia. Natomiast tutaj od, od kwietnia zacząłem dokładać rzeczywiście intensywność. Dwa bardziej intensywne treningi w ciągu tygodnia w moim przypadku sprawdzają się bardzo dobrze i warto też zwrócić uwagę na te ząbki, które są tutaj w dół, tutaj i tutaj, tutaj. To są okresy odpoczynku i trzeba pamiętać o odpoczynku. Jeżeli chodzi o mój grafik treningowy, planowałem go w taki sposób, że robiłem trzy tygodnie wyższej intensywności, tydzień odpoczynku, więc tutaj następował spadek tego poziomu wytrenowania, po czym znowu odbijałem formę do góry i znowu odpoczynek i znowu forma do góry. Trzeba koniecznie pamiętać o tym, że jeżeli trenujemy mocno, to powinniśmy też mocno odpoczywać, powinniśmy dać sobie czas na regenerację w takim okresie krótkiej periodyzacji, bo tak naprawdę miesiąc to jest krótka periodyzacja, to co widzimy tutaj na całym wykresie to jest długa periodyzacja, czyli te, te wszystkie szczyty. I, i trzeba, jeszcze raz to powiem, trzeba pamiętać o odpoczynku, dlatego że jeżeli nie będziemy pamiętali o odpoczynku, to w kolejnych tygodniach treningowych ten trening będzie mniej efektywny, będzie słaby jakościowo i nie będziemy tak dobrze wychodzili z tym poziomem wytrenowania. Więc tu na przełomie lipca, sierpnia miałem ten pierwszy szczyt w sezonie szosowym, po którym nastąpił lekki odpoczynek i od sierpnia, drugiej połowy sierpnia zacząłem znowu dokładać intensywności. Na wiosnę oczywiście gładziej to wszystko wyglądało. Miałem dłuższy czas na to, żeby wejść na ten zaplanowany szczyt, więc mogłem sobie spokojniej dokładać tego wolumenu, spokojniej dokładać też intensywności, tak żeby wyjść ze szczytem właśnie tutaj w połowie, czy tam pod koniec lipca. Natomiast tutaj przed okresem zimowym po prostu zwiększyłem intensywność i w krótszym okresie wszedłem na drugi szczyt, który planowałem gdzieś tak mieć na początku października i tu na początku października zaczynały się jakieś pierwsze starty. Teraz możemy sobie zawsze dołożyć jeszcze ten czynnik, jakim jest zmęczenie, i to z kolei pokazuje dobrze, jak, jak wyglądał poziom zmęczenia przed startami. Jak widzicie, poziom zmęczenia przed dniem startu spada, więc jest tak, jak powinno być. Zmęczenie obniża się i lecimy na wyścig. Schodzimy ze zmęczeniem, lecimy na wyścig, schodzimy ze zmęczeniem, lecimy na wyścig. To jest też bardzo istotne i, i z kolei do e, tego tygodnia startowego są też różne podejścia. To jest też kwestia indywidualna. W moim przypadku dobrze sprawdza się zmniejszanie wolumenu z utrzymaniem intensywności. I badania pokazują, że w większości przypadków to działa najskuteczniej. Niektórzy zmniejszają wolumen i zmniejszają intensywność, jeszcze inni nie zmniejszają wolumenu, a zmniejszają intensywność. To jest chyba akurat coś, co sprawdza się u mnie najgorzej, dlatego że przy zmniejszaniu intensywności moje nogi na starcie później są leniwe i, i nie chce mi się jakoś jechać. Więc powiedzmy, jeżeli w poprzednim tygodniu um, robiłem dwadzieścia godzin e, treningu z wysoką intensywnością, to w tygodniu, kiedy mam zaplanowany start, robię szesnaście godzin, piętnaście godzin treningu z podobną intensywnością. Tak, żeby nie rozleniwić się, ale żeby zmniejszyć wolumen, e, tak żeby nogi mogły trochę odpocząć, ale w innej formie niż, niż takie rozleniwianie się.
Um, tak to mniej więcej wygląda. Jak widzicie, w ubiegłym roku w marcu, tak, w tym samym okresie, który mamy teraz, byłem na poziomie wytrenowania siedemdziesiąt, w tym roku jestem na poziomie wytrenowania dziewięćdziesiąt sześć. To oczywiście jest związane z tym, że tutaj miałem dosyć mocny skok formy, odpoczynek, znowu skok i okres startów, ale w tym miejscu nie robiłem takiego całkowicie leniwego, całkowitego odpuszczenia jazdy, tylko odpoczywałem, ale, ale w granicach, gdzie mogłem utrzymać ten e, poziom wytrenowania w jakichś sensownych liczbach. E, dzięki czemu teraz dużo łatwiej jest mi wyjść z poziomem wytrenowania wyżej i dlatego też e, młodzi zawodnicy, którzy zaczynają swoją karierę tak na poważnie, em, im wcześniej zaczną jeździć, tym łatwiej będzie im osiągać te, te kolejne szczyty i w kolejnych latach będą coraz łatwiej wchodzili wyżej i wyżej, bo będą jakby startowali, tak jak tutaj widzimy, z wyższego poziomu. W ubiegłym roku startowałem z poziomu sześćdziesiąt parę, w tym roku startuję gdzieś z poziomu osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, więc, więc dosyć wysoko. I jednocześnie dzięki temu, że te nie, nie odpuszczałem tutaj w okresie zimowym, tylko cały czas starałem się trzymać tą formę, ale jednocześnie tak podchodząc racjonalnie do odpoczynku, bo, bo tutaj nie było za dużo intensywności z mojej strony, to nie powinienem, nie powinienem mieć tego przetrenowania, tylko znowu ta linia powinna gładko wchodzić, ale już na nieco wyższy poziom niż było to w ubiegłym roku. Czyli no, mam nadzieję, że w latem uda się osiągnąć ten poziom sto dwadzieścia, a w okresie zimowym sto trzydzieści. Spróbujemy, zobaczymy. Warto robić to z głową, warto oczywiście słuchać swojego organizmu i nie zapominajmy o tych kluczowych czynnikach, czyli okresach regeneracji w krótkich i długich oknach, czyli tak jak wspominałem, trzy tygodnie wysokiej intensywności, tydzień niskiej intensywności i tak dalej. I w tych większych oknach okresu treningowego, czyli wychodzimy na szczyt po czterech miesiącach, robimy sobie um, dwa trzy tygodnie lżejszej jazdy, później wychodzimy na drugi szczyt e, i już podchodzimy do startów. E, Warto też oczywiście pamiętać o e, odżywianiu. Odżywianie jest mega, mega istotnym czynnikiem. Ktoś, komuś może się podobać odżywianie roślinne lub nie. U mnie sprawdza się rewelacyjnie, znakomicie regeneruje. Jest, rośliny są idealnym paliwem i sprawdza się to, przynajmniej w moim przypadku, doskonale przez już osiem lat, więc polecam spróbować. Polecam sobie zaplanować grafik, polecam przyłożyć się, trzymać się grafika treningowego, słuchać oczywiście swojego organizmu, tak żeby się nie przetrenowywać. Jeżeli czujemy, że coś jest nie tak, to znowu siadamy do grafika treningowego, sprawdzamy, gdzie jest nasze, nasz poziom zmęczenia, bo być może wystrzeliliśmy gdzieś zbyt wysoko i wtedy odpuszczamy, dajemy swojemu organizmowi się zregenerować. Najważniejsze to jest oczywiście czerpać radość z jazdy, szybkiej jazdy, ale pamiętajmy też o bezpieczeństwie. Tyle na dzisiaj. Piszcie swoje pytania odnośnie periodyzacji w długim i krótkim przedziale treningowym. Dzięki za oglądanie. Czołem. Hej!